Już od kilku miesięcy sprzedaż ubezpieczeń zdalnie to jest codzienność naszej branży, no ale nie oznacza to wcale, że nie mamy ciągle kilku całkiem poważnych wyzwań. Jednym z tych wyzwań jest weryfikacja tożsamości klienta, która często jest robiona przy pomocy dość starożytnych narzędzi typu skaner, aparat albo jeszcze tak w inne dość dziwne sposoby. Panie Macieju, jakie jeszcze są problemy z identyfikacją klienta zdalnie?
Zakłady ubezpieczeń szybko dostosowały się do wymagań, które zostały narzucone w czasie pandemii. Jest to wygodne i jakby wszyscy z tego korzystamy. Pytanie pojawia się w momencie, kiedy zastanawiamy się nad wartością dowodową i nad trwałością tych weryfikacji, które są dzisiaj przeprowadzane. Warto sobie zadać pytanie, jak będzie to oceniane za 5, za 10 lat, kiedy klienci będą podważali, że to nie oni wysyłali skan, czy to nie oni wysyłali tego maila. Dlatego mamy trzy jakby podstawowe problemy. To jest wartość dowodowa i pewność tej wideoweryfikacji. Druga rzecz to jest ciągle papier, który za tym idzie, a wszyscy chcemy być bardziej dzisiaj eko, bardziej funkcjonalni w tym obszarze. I trzecia rzecz to jest czas. Jeżeli coś trzeba przeskanować, coś trzeba wysłać, to dalej są to robocze godziny, to są ludzie, którzy muszą to robić, muszą to archiwizować, przekładać, skanować i drukować. Tego chcemy uniknąć właśnie wprowadzając usługę Signius Ident.
No i rozumiem, że Wasza usługa wiele, a właściwie wszystkie te problemy rozwiązuje. Proszę powiedzieć w kilku zdaniach, jak to dokładnie działa.
Signius Ident jest zgodny ze wszelkimi wymaganiami KNF-u i w ciągu kilku minut pozwala bardzo mocno potwierdzić tożsamość klienta. Klient otrzymuje od nas link, loguje się do portalu, gdzie rozmawia z wideokonsultantem. Ten konsultant zadaje mu pytania, sprawdza jego dowód osobisty, który przez cały czas jest w polu widzenia konsultanta. Weryfikujemy wszystkie dane, które są na dowodzie, weryfikujemy wizerunek klienta i weryfikujemy integralność zachowania klienta, co też jest ważne pod kątem eliminacji fraudów. Drugi konsultant, który nie bierze udziału w rozmowie wideo, sprawdza jeszcze poprawność wszystkich danych. W ciągu kilku minut zakład ubezpieczeń ma pewność co do tożsamości klienta i klient ma pewność co do tego, że jego tożsamość została poprawnie zweryfikowana.
Jeżeli chcą Państwo zobaczyć, jak to działa, to możecie wejść na stronę i zamówić zupełnie bezpłatną konsultację i przejść to wszystko osobiście. A ja też zapraszam serdecznie do lektury Gazety Ubezpieczeniowej i tam znajdziecie Państwo również artykuł o wideo weryfikacji tożsamości klienta i to weryfikacji całkowicie certyfikowanej i bezpiecznej. Dziękuję Państwu bardzo.
Bardzo dziękuję.